Warwick mi strzelę zaraz to Wykryje mnie? Nie wykryło mnie.
Lol.
Śmieszne.
Teraz to spierdalaj.
Co? Nie zabiłem jej? Co jest? Kurwa głupia. Wiesz, co się dzieje, kurwa? No gdzie go, kurwa? Kurwa! Mamy, idziemy, kurwa, let's go. 2v5 robimy.
Chodzimy tam?
No ja idę. Kurwa.
Ja wszystkich zajebałem?
Zrobiliśmy to. O kurwa!
A mnie nakopali.
Ale nieźle to zagrałem.
O, użył bumeranga. To jest mój czas.
XD.
Bumerang? Ty kurwo jebana.
Chyba będę musiał sflashować.
Lipę masz.
Chyba przez
Nie, no to... Chuj, idę do ciebie, idę do ciebie. Co tu się dzieje, ty? Co, z tepekiem? Pa. Hello, kurwa. <laughs> Kurwa. O. Nieźle. Aj, nie udało mi się.
Niezły fokus, nie? By the way.
No teamwork. Zobacz. <laughs> Muszę trochę zacząć farmić. O! Suka!
Weszła.
Obie gumę zaczęła robić.
<laughs> Cztery farmy ma. To jest grane.
<laughs> Wypinguję to? Tak! Patrzcie, patrzcie!
<laughs> Dobry, dobry. Eko już nie wytrzymuje Eko.
Patrz! Ja. O, ale połączenie!
Synergia. Ej, ja bym tu przeszedł dołem na zachód.
Mówisz?
On nawet nie wie, skąd ja by strzelałem. A ja mu mogę, jak mu heada sprzedam, to przecież kurwa kaplica z niego.
No, ale jak mu heada sprzedasz, to my jesteśmy tak daleko, że to i nic nam nie zmieni, bo na pewno mają...
Go! Go! Go!
No, dobra, jak?
No ale jak?
Nie wiem!
No my się śpieszymy, tędy jest chyba najszybsza droga. O mój Boże.
Weź tam ich.
I ty, ja tu klona, czyli są niedaleko. Chyba że te klony tak daleko biegną.
Dobrze, dobrze biegniesz przed nami.
To nie jest tutaj.
Raszują.
Wszedł do mnie. Rozjebałem jednego. Dobra, ostatni jest, ostatni jest, ostatni jest.
Dobra. Dobra, biegniemy.
Podnosi chyba? Nie, nie podnosi. Tam, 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 chodźcie. Tutaj, na mnie, na mnie, na mnie. Wszedł tam. Do środka wszedł.
Chyba jakiś finisher. Możesz mnie podnieść, możesz tego tamtego dobić. Wszedł! Tu jest! Za oknem. Strefa go będzie bić chyba. Chyba z tamtej strony idzie. Strefa, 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 strefa!
Kurde, nie. Ja muszę się leczyć. Te klony to mnie do szału doprowadzą.
On mógł podnieść tamtego drugiego.
Ej, chyba go widzę. Podniósł.
Kuba, w środku, w środku.
Ja nie mam życia. Blokuję go, nie może przejść. Finisher mi robi, finisher mi robi, finisher mi robi. Dobra, złotą ma podnoszajkę ktoś.
Nie, tu jest chłop.
O
Co?
A.
Co?
nie!
Co? Jak? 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 Jak mu wywaliłem 3 magazynki, był na hita ten typ i dostałem jakiś magiczny łeb nagle.
O ja.